Witam wszystkich serdecznie na kolejnym filmiku. Dzisiaj jadę na ryby Wędkarstwo Łączy. Dzisiaj jestem na rybach na jeziorze Nielbark za Nowym Miastem Lubawskim i będę próbować łowić na feder. Wszystkich chętnych, którzy mają ochotę popatrzeć, czy coś się uda złowić, czy nie, serdecznie zapraszam. Więc moi drodzy, zaczynamy koszykiem trzydzieści gram, zanęta, trzy pinki. Mam już wygruntowane. Zanęta mi została z poprzedniego łowienia, więc jeżeli ktoś ma ochotę zobaczyć, jak była robiona, zapraszam na filmik Rzeka Drwęca. Tam wszystko pokazywałem, w jaki sposób robię tą zanętę. Więc dzisiaj na gotowcu mam zanętę gotową. Robaczki mi też zostały. Tylko usiąść i łowić. Zapraszam. Odsunąłem się troszeczkę od brzegu. Miałem rzucone ze dwa metry odcinek. W tej chwili rzuciłem się bardziej w tamtą stronę. Chociaż ta studzienka tam jest, na tą studzienkę. Jest tam zdecydowanie głębiej. Zobaczymy w tam, w tamtym miejscu. Może bardziej na, głęb-, na, na głębokiej wodzie jeszcze ta rybka jest. Aut pełno. Co chwila ktoś przyjeżdża, co chwila ktoś jest. Liście z drzew wpadały, widać to miejsce.
Na haczyku dalej trzy pinki. Jeżeli tak dalej będzie, to zmienię na dwie, trzy ochotki. Mam też ochotkę. Zaraz spróbujemy na ochotkę. Cisza. Na razie nic się nie dzieje, nic nie bierze. Słuchajcie, mija czas, mija czas. Samochody jeżdżą, a paczy pełno, a ryby nie biorą. Więc trzeba się napić gorącej herbaty. Ryby nie biorą, nie chcą ani bliżej, ani dalej. Miejscowi opowiadają, że tutaj jeszcze rybka nie weszła, że za, że za wcześnie, że tam dalej jest, po drugiej stronie. I tam już można złowić jakieś pojedyncze. A tutaj jeszcze nie. Ale gorąca herbatka, pyszna miam, miam. Więc posiedzę jeszcze trochę. Jak nic nie złowię z godzinę, to pojadę do domu. Bardzo dobrze, że mam tą herbatkę. Oj, jak dobrze. Mm. Miam, miam.
Drgnęła szczytówka. Czy to przypadek, czy nie? Nie, nic. Zmienię na trzy ochotki. Nie chcą pinek. Więc zobaczymy na ochotki. Słuchajcie, na haku tym razem cztery ochotki rzucone na wodę. Koszyczek trzydziestka, w której było bardzo wietrznie. Huragany, wichury jakieś, masakra. E, wysokie ciśnienie. I dzisiaj już trochę może mieć to wpływ na to, że tych brań nie ma. Ale zobaczymy.
No więc, moi drodzy, koniec wędkowania na jeziorku Nielbark. Słuchajcie, łowiłem dzisiaj ze dwie i pół godzinki. Nie złowiłem absolutnie nic. Zero ocierki, zero rybki, zero jakiegoś oczka na wodzie, nic absolutnie. Ani na dendrobenę, ani na kolorową pinkę, na białą, czerwoną, na żadną. Ochotka nawet je nie skusiła, więc nie wiem, gdzie jest ta ryba, na pewno jeszcze jej tutaj nie ma. Obok też siedzi pan z tyczką, e, też nic nie łowi, więc dziękuję pięknie dzisiaj, że byliście ze mną. Zapraszam następnym razem, może będzie więcej ryb. Zostawcie proszę łapkę, suba i zapraszam.